W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o fajnym wydarzeniu, które miało miejsce w ostatni poniedziałek 26 września. Otóż zostaliśmy zaproszeni jako Kamil Pictures do Multikina w Złotych Tarasach we Warszawie przez Walt Disney Company Polska na zamknięte wydarzenie LEGO Gwiezdne Wojny Pożegnanie Lata. Głównym elementem tego wydarzenia był pokaz filmu LEGO Gwiezdne Wojny Wakacje, który poprzedzony został różnego rodzaju atrakcjami związanymi właśnie z tym filmem. Atrakcji było mnóstwo. Na filmie widzicie, jak bawił się Goodman. Była możliwość robienia sobie zdjęć z figurkami, można było porozmawiać z rysownikami, poprosić ich o rysunek z dedykacją. Można także było pograć na konsoli, czy złożyć zestaw LEGO. Jak pewnie widzicie, Gucio składał dużego Jodę. Na koniec wydarzenia dostaliśmy małe upominki, za chwilkę je sobie zobaczymy. Ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie w filmie Blue Ocean. Muszę powiedzieć, że bawiliśmy się super. Pokaz filmu LEGO Gwiezdne Wojny Wakacje był mega. Bardzo się wszystkim podobał i bardzo go wszystkim polecam. Zobaczmy, jakie ciekawe prezenty otrzymaliśmy na tym evencie. Przede wszystkim w polibagu Star Warsowa minifigurka. Świetnie wygląda, za chwilkę ją sobie otworzymy. Do tego plakat, który reklamował Gwiezdne Wojny Wakacje, czyli ten film. Na plaży przydaje się Padawan. Oryginalny odcinek specjalny tylko w Disney+. Plakat będzie fajną pamiątką, która przypomni to wydarzenie i też mogę go zawiesić na przykład nad biurkiem. Mamy też stylową torbę Gwiezdne Wojny, z drugiej strony Disney+. Torba pamiątkowa, w której to wszystko oczywiście się znajdowało, a w środku dwie gazetki. Pierwsza z nich to Star Wars z wydawnictwa Blue Ocean. Jest to numer 8 za 16,99 z Hanem Solo, karta limitowana i oczywiście Darth Maulem w saszetce. Sam magazyn na pewno doskonale, doskonale znacie, bo był już u mnie na kanale, ale tej figurki jak zwykle nigdy za wiele, bo jest to fajna minifigurka. Też ją sobie za chwilkę otworzymy. No i drugi magazyn to Star Wars z wydawnictwa Amit, Przemytnik, Rebeliant, Bohater, Han Solo plus Mynok. W tym oto blisterku dostaniemy tą minifigurkę, instrukcja złożenia gry, zagadki, łamigłówki, mnóstwo jest tutaj fajnych rzeczy. Także ja za chwilkę to sobie zbuduję i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, trochę tych minifigurek pobudowaliśmy. Pierwsza z nich dość ciekawa kolorystycznie. Na uwagę zasługuje oczywiście główka tej minifigurki, do tego malowanie, te dodatkowe smaczki tutaj na torsie.
Powiem Wam, że naprawdę fajna. Darth Maul, no to jest klasa sama w sobie, to jest jedna z fajniejszych minifigurek, która wychodziła w gazetce Star Wars. Miecz świetlny, głowa, tors, wszystko jest tutaj 10 na 10, rewelacja. No i Han Solo z Mynokiem, no to już jest klasyka. Han Solo dosyć prosta minifigurka, bo nie ma tutaj za wiele detali, jest tylko pistolet jako dodatek. No ale Mynok no to już jest całkiem fajna rzecz. Zobaczcie, jak dużo detali tutaj dało radę wyciągnąć z tych zaledwie kilku klocków. Także no prezentów jest sporo, 3 minifigurki plus jeszcze tutaj ten dodatek, jest jeszcze karta. Także jest co układać. Także ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Bawiliśmy się super, były naprawdę dużo, dużo emocji, dużo fajnej zabawy. Film jak najbardziej na plus 10 na 10, oby więcej takich fajnych wydarzeń się działo. I na dzisiaj to byłoby tyle. Ja będę się z Wami żegnał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!